W dzisiejszym materiale przytoczę Państwu mocne starcie Zbigniewa Ziobry z dziennikarzem TVN-u, który zadał mu dość niewygodne pytanie. Poza tym Ziobro wyjaśnił kilka głośnych kwestii, które w ostatnich dniach dzieją się wokół niego. Wyszło kilka ciekawych informacji. Zapraszam do oglądania.
Panie redaktorze, nie kompromitujcie się aż tak bardzo. Bo jeżeli pan twierdzi, że ja czekałem, przecież tam były kamery, było nagrywane przez wiele redakcji, nie tylko przez pana, że ja też mam zabezpieczone odcinki tego filmu, ile tam czekałem, nie wiem, czy tam dokładnie 2 minuty, czy 2,5 minuty, ale przecież chodziło o to, że były schody ruchome, które były zajęte przez dziennikarzy, między innymi dziennikarzy pana stacji.
Nie no, schody już były czyste, schody już były puste. Dzień dobry, Artur Molenda, TVN. Panie ministrze, kim był człowiek z bronią, który towarzyszył panu na placu bankowym, kiedy pan czekał na zejście z tych ruchomych schodów? Ja tylko zaznaczę, że pan 2 minuty czekał, od kiedy krata poszła w górę. I też pytanie, po co pan czekał 2 minuty? Więc dwa pytania. Po co pan czekał 2 minuty na oddanie się w ręce policji i kim był mężczyzna, który do kamer pokazywał, że jest uzbrojony?
Panie redaktorze, nie kompromitujcie się aż tak bardzo. Bo jeżeli pan twierdzi, że ja czekałem, przecież tam były kamery, było nagrywane przez wiele redakcji, nie tylko przez pana, że ja też mam zabezpieczone odcinki tego filmu, ile tam czekałem, nie wiem, czy tam dokładnie 2 minuty, czy 2,5 minuty, ale przecież chodziło o to, że były schody ruchome, które były zajęte przez dziennikarzy, między innymi dziennikarzy pana stacji.
Nie no, schody już były czyste, schody już były puste.
I chodziło o kwestię, i chodziło o uruchomienie tych schodów, tak?
Ale tam już nikogo nie było, o tym mówię, że już 2 minuty pan czekał. Pytam, po co? Aha.
Jeżeli byłyby uruchomione, a stoją dziennikarze i nagle ruszyłyby schody do tyłu, to ludzie mogą spaść i się tam po to zrobić sobie krzywdę, czy tak?
I tragedia, tak.
Więc była prośba skierowana przez gospodarzy budynku, aby dziennikarze zeszli, a wtedy otworzona będzie krata i uruchomione będą schody. No więc to była przyczyna i pan to słyszał, no własne uszy, jak tam pan był, jak nie, to niech pan z uwagą przyglądnie się materiałom filmowym, które doskonale to ilustrują różnych stacji, nie tylko własnej. Bo być może własne, wie pan, już są tak zrobione według tej zasady, którą tutaj pan Giertych opisał.
Akurat nie ma pan racji, proszę nie kłamać.
Więc jeżeli wie pan, prawdy się nie trzeba bać i nie boli to, jeżeli się popatrzy też i skorzysta z innych mediów, które to dobrze dokumentowały, a nie tylko własnej telewizji, bo wtedy będzie pan pewniejszy tego, czy ja cokolwiek starałem się tam utrudnić, czy nie chciałem schodzić. Oczywiście chciałem zejść,
A kim był człowiek z bronią?
tylko że niestety był problem związany z bezpieczeństwem i przedstawiciel gospodarzy budynków prosił wielokrotnie państwa dziennikarzy i fotoreporterów, operatorów kamer, by zechcieli zejść ze schodów, bo chce te schody uruchomić. I tak też się stało, jak państwo zeszliście z tych schodów, brama została otworzona i ja mogłem wówczas zejść. To jest rzecz pierwsza. Rzecz druga, Nie znam żadnego człowieka z bronią. Nie wiem, kim był człowiek z bronią.
Nie wie pan, kim był człowiek, który stał przed panem z taką krótkofalówką, zawiadywał tym wszystkim?
Nie, nie. Panie redaktorze, jeżeli to był jakiś człowiek, który tam stał, to był to na pewno przedstawiciel.
No przecież on pana wstrzymywał przed zejściem tych schodów.
To panie redaktorze, jeżeli trafiłbym, na szczęście nie wybieram się do tak fake newsowej stacji, jaką jest TVN w tej chwili stał się, tak zaangażowany jednostronnie politycznie, że wiarygodność po prostu sięgnęła bruku.
Pokazywał broń do kamery. Ale ja tylko pytam, kim jest ten człowiek z bronią, który pana wypuszczał z tej telewizji.
Ja wiem, ale ja rozumiem, więc proszę posłuchać, niech się pan nie denerwuje.
Ja się nie denerwuję, czekam cierpliwie.
Informuję pana, że pewnie jakby był jakiś gość. U was też są schody ruchome, jak pamiętam, tam były takie. I było, kiedyś były, w każdym razie dawno tam nie byłem i nie wybieram się w najbliższym czasie.
Nie, nie. To na Woronicza, u nas takie szklane są.
W każdym razie, no może, widzi pan, jak dawno nie byłem w takim razie, jeżeli tam nie było schodów ruchomych.
To proszę przyjść.
Po pierwsze, państwo nie zapraszaliście mnie jakoś, a poza tym nie wiem, czy nie uwiarygadniałbym tak fake newsowej telewizji, jaką jest TVN w tej chwili, gdybym tam się zjawił. Musiałbym na to odpowiedzieć pytanie zasadnicze. Także nie chodzi o brak szacunku dla waszych widzów, tylko raczej dla jakości waszej stacji, która sięga bruku. Natomiast odpowiadając na pana pytanie, gdyby się zdarzyło tak, że kiedyś Donald Tusk będzie zatrzymywany i będzie tam u was gościem i stanowiłoby to wyjście, zagrożenie dla niego, to też pewnie prosilibyście i wasi też przedstawiciele waszej służby, która chroni stację TVN, a są tam tacy, dawniej byli w każdym razie, jak tam przyjeżdżałem, pewnie zajmowaliby się wyprowadzeniem gościa, aby w sposób bezpieczny mógł wyjść z waszej telewizji. Podejrzewam, że to był człowiek związany właśnie z telewizją Republika, pracownik ochrony, tak jak są pracownicy ochrony stacji TVN. Tak podejrzewam, ale ja tego człowieka pierwszy raz w życiu widziałem na oczy, nie wiem, czy bym go rozpoznał, nawet jeśli pan mi pokazuje z daleka, nawet po twarzy nie poznaję. Zapewniam pana, że nikogo z bronią ze mną nie było. Sam wszedłem do stacji Republika, kiedy przyjechałem i nie potrzebuję ochrony z bronią. Zdecydowaliśmy się z państwem spotkać, dlatego że podjąłem decyzję o tym, że skieruję zawiadomienie o podejrzeniu przestępstwa na członków nielegalnie działającej Komisji Śledczej do spraw Pegasusa. Dlaczego nielegalnie działającej? Państwo doskonale znacie naszą argumentację. Trybunał Konstytucyjny 10 września zeszłego roku wydał wyrok, w świetle którego ta komisja została powołana z rażącymi wadami z punktu widzenia polskiej konstytucji. Między innymi w niewłaściwym trybie została uchwalona uchwała o powołaniu tejże komisji, co zdaniem Trybunału Konstytucyjnego dyskredytuje, dyskwalifikuje możliwość funkcjonowania tej komisji. Dlatego też po wydaniu tego wyroku chcieliśmy, aby sprawa pseudoafery dotyczącej Pegasusa była nadal wyjaśniana, ale w ramach reguł prawa, które w naszym kraju winny obowiązywać i które zakreśla przewidziany w Konstytucji organ, jakim jest Trybunał Konstytucyjny. Dlatego zwróciłem się kilkakrotnie z apelem do przedstawicieli obozu rządzącego, abyśmy wspólnie jeszcze raz uchwalili Powołanie Komisji do spraw Pegasusa, takiej, która nie posiadałaby owych zasadniczych wad konstytucyjnych. Zrobiliśmy to dlatego, że nie mamy nie tylko nic do ukrycia, ale mamy wszelkie powody, aby chwalić działania, odpowiedzialne działania rządu Zjednoczonej Prawicy, który przeciwdziałając poważnej przestępczości, włącznie z przestępstwami, które na terenie naszego kraju popełniały i też chciały popełniać obce służby specjalne, prowadząc działalność dywersyjną, zagrażającą bezpośrednio zdrowiu i życiu naszych rodaków, że chcieliśmy skutecznie temu przeciwdziałać i szukaliśmy najlepszych technologicznych narzędzi, które mogą to zapewnić, które mogą dać polskim służbom narzędzia pozwalające skutecznie chronić życie, zdrowie i mienie polskich obywateli oraz nasze podstawowe interesy jako państwa. Ta zresztą nasza propozycja jest nadal aktualna i jako Klub Prawa i Sprawiedliwości jesteśmy gotowi podnieść jeszcze raz rękę w Sejmie za uchwałą o powołaniu Sejmowej Komisji Śledczej do spraw Pegasusa, która pozwoliłaby zgodnie wszystkim w ramach obowiązującego prawa wyjaśnić wszystkie ewentualne stawiane wątpliwości co do naszych działań jako rządu Zjednoczonej Prawicy w zakresie poprawy i podniesienia bezpieczeństwa Polaków, ale tak i tylko tak, kiedy będzie to się mieścić w ramach reguł prawa, w tym reguł naszej konstytucji. I teraz wracając do wydarzeń, które Państwo mieliście okazję obserwować w ostatnich dniach. Chciałbym przypomnieć, że kilkakrotnie byłem rzeczywiście wzywany przez Komisję do spraw Pegasusa, naprzód legalnie jeszcze działającą, i tak się wtedy złożyło, że przechodziłem bardzo ciężką chorobę nowotworową, a potem powikłania po tej chorobie. Przypomnę, że ta jednostka choroby nowotworowej, bo to też różnie się kwalifikuje, którą u mnie zdiagnozowano i wykryto, jest źle rokująca co do zasady. 80% Polaków, jeżeli chodzi o badania w Polsce, nie przeżywa 5 lat po rozpoznaniu tego rodzaju nowotworu, który stwierdzono u mnie. Sytuacja o tyle była trudniejsza jeszcze w moim przypadku, że ten nowotwór był nie tylko rozległy, ale już poczynił przerzuty zarówno do żołądka, jak i do węzłów chłonnych. To powodowało, że rokowania co do szans mojego przeżycia były tym bardziej mizerne. I jak Państwo rozumiecie, jak każdy człowiek w takiej sytuacji, priorytetem dla mnie była walka z chorobą, śmiertelną chorobą. Zwłaszcza że główną moją motywacją były jeszcze małe dzieci, którym mam wobec których pewne obowiązki i zobowiązania, więc postanowiłem stoczyć ten najważniejszy bój, ważniejszy niż komisja śledcza, o przeżycie i powrót do zdrowia ostatecznie. Potem jeszcze były poważne powikłania po tej niezwykle ciężkiej, skomplikowanej operacji, które też były dla mnie priorytetem. Dlatego dwa pierwsze wezwania na komisję śledczą, które do mnie trafiły, usprawiedliwiłem zwolnieniami lekarskimi potwierdzonymi przez biegłych sądowych lekarzy. Więc nie jest prawdą, że czterokrotnie byłem wzywany i nie usprawiedliwiałem swojego stawiennictwa. Dwa pierwsze wezwania są usprawiedliwione i dokumentacją medyczną, którą przedstawiłem lekarzom, a potem biegłym lekarzom, specjalistom w zakresie medycyny sądowej, którzy to potwierdzili, że nie kwalifikuje się na to, aby w danym momencie stawić się celem złożenia zeznań przed komisją. Potem sytuacja zmieniła się w sposób diametralny. Mianowicie zapadł wyrok Trybunału Konstytucyjnego. W świetle tego wyroku komisja ta przestała funkcjonować legalnie i jako polski obywatel, jako prawnik, a zwłaszcza jako minister sprawiedliwości, prokurator generalny, moim obowiązkiem, tak to odczuwałem i odczuwam to nadal, jest bronić prawa, jest stać zawsze na gruncie prawa. I zapowiedziałem wówczas, że dobrowolnie przed tą już nielegalnie działającą komisję nigdy się nie stawię. Niezależnie, czy ona będzie o 10:30, 9:30 czy o 4:00 po południu. Żadna godzina nie będzie taką, którą mógłbym traktować jako legalizującą działania nielegalnej komisji śledczej. Ale jednocześnie powiedziałem, że jeżeli zapadną decyzje sądu, które w moim ocenie też będą w konsekwencji bezprawnym pozbawieniem mnie wolności, czyli nakazem doprowadzenia mnie przed tą nielegalną komisję, to ja nie będę stawiał czynnego oporu. Mało tego, nawet jeśli będę za granicą, bo często jestem teraz za granicą, również z tego powodu, że dalej podlegam procesowi rehabilitacji w związku z powikłaniami, z których jeszcze wychodzę po operacji, to specjalnie wrócę do kraju. I drodzy Państwo, przecież tak się stało. Kiedy zapadło orzeczenie sądu, byłem akurat za granicą, ale wówczas, kiedy media, państwo skontaktowali się ze mną, niektóre z waszych redakcji, powiedziałem, że wrócę do kraju. Jeśli policja będzie realizować polecenie sądu, to nie będę stawiał oporu. Odwołuję się do waszych materiałów prasowych, do nagrań, które dokumentują przebieg wydarzeń. Na 45 minut zanim był wyznaczony termin początku komisji, nielegalnej komisji do spraw Pegasusa, pojawiłem się w polskich mediach, w telewizji Republika i powiedziałem tam kilkakrotnie, jest to nagrane, że uważam komisję za nielegalną, uważam w konsekwencji za nielegalną decyzję sądu, bo podjętą na wniosek organu nieuprawnionego, który kierował ten wniosek o moje zatrzymanie, ale podporządkuję się.
Po to specjalnie przyjechałem do Polski i będę konfrontował się na fakty i argumenty z członkami nielegalnej komisji. Jestem na to gotowy i tego chcę, skoro będę tam doprowadzony. Dlaczego? Nie dlatego, żebym chciał zalegalizować w ten sposób tą komisję, bo zalegalizowałbym, gdybym dobrowolnie tam się stawił, ale dlatego, że chcę pokazać polskiej opinii publicznej, Polakom, że my nie mamy w tej sprawie nic do ukrycia. Że wszystkie racje, argumenty przemawiały za tym, co robiliśmy w związku z podnoszeniem bezpieczeństwa Polaków i też dokonując zakupu, czy też działań z wykorzystaniem narzędzia, nowoczesnego narzędzia, jakim jest tak zwany system potocznie nazywany Pegasus. Dlatego kiedy policja przyjechała do telewizji Republika, kilkakrotnie, jest to nagrane na wizji, nie widząc tego, co się dzieje na zapleczu, zwracałem się z prośbą, aby wpuścić policjantów. Przecież państwo to słyszeliście. Następnie deklarowałem, że udam się z nimi dobrowolnie, w tym sensie dobrowolnie, że poddam się ich decyzjom, nie będę stawiał oporu tam, gdzie zdecydują się mnie zawieść. I w sytuacji, kiedy był jakiś problem, którego w studiu nie byłem w stanie ocenić, z wejściem policjantów do telewizji Republika, później zrozumiałem, jaki był kontekst tego problemu. Wstałem, przeprosiłem pana redaktora, z którym rozmawiałem i udałem się do wejścia, by zejść bezpośrednio do policjantów, co też nastąpiło. Przebijając się później, państwo widzieliście, przez pewnie niektórych z was byli tam obecni, no, dużą grupę dziennikarzy, którzy byli zainteresowani rozmową ze mną i informowałem was wówczas, że bardzo przepraszam, ale chcę podejść do policjantów. Pozwólcie mi podejść do policjantów, są czynności do wykonania i później z przyjemnością udzielę też państwu wywiadu. Więc wszystkie fakty całkowicie przeczą tezom przedstawicieli obozu rządzącego, że ja rzekomo chciałem uchylać się, ukrywać, czy nie chciałem stawić się przed tą nielegalną komisją, stawiając opór wobec działań policji. Było dokładnie odwrotnie. Ja nie wiem, jak można mówić, że białe jest czarne w tak oczywistej sytuacji. Przypomnę też, że moment, kiedy policjanci przystąpili do zatrzymania, to był akurat moment między godziną 10:29 a 10:30, to jest też nagrane na państwa materiałach nie jednej stacji telewizyjnej. A jak się później dowiedziałem, komisja zaczynała się o 10:30. Kolejny fakt, do którego chciałbym się jeszcze odnieść, nieprawdziwy, który często państwo powtarzacie bezwiednie, dlatego proszę was bardzo, abyście tego już więcej nie czynili. Mianowicie jest taki, że ponoć ja byłem zaproszony na 10:30. Po pierwsze, ja nie byłem zaproszony, bo ja dobrowolnie gdzieś nie wybierałem. Po drugie, sąd skierował postanowienie i nakaz nie do mnie, tylko do policji, żeby mnie doprowadzić. I po trzecie, na tym nakazie, bo otrzymałem go, nie było żadnej wskazanej godziny, tylko była decyzja sądu, że na pracę komisji śledczej mam być doprowadzony przez policję. To na tą komisję śledczą. Czyli nie na żadną godzinę 10:30 czy 11:30, tylko W trakcie prac komisji śledczej Zbigniew Ziobro ma zostać doprowadzony do Sejmu celem umożliwienia pracy komisji śledczej. No przecież tak się stało. Jak państwo możecie też, sięgając do własnych materiałów obiektywnych, czyli nagrań filmowych, sprawdzić, w momencie, kiedy zostałem przywieziony do Sejmu, ta komisja, nielegalna komisja jeszcze funkcjonowała, jeszcze działała. Zderzcie daty, godziny widać na stenogramach pracy komisji z momentem mojego wjazdu do Sejmu i do budynku sejmowego. Więc policja też dlatego wydała komunikat, nie dziwię się policji i zgadzam się tu z policją, że policjanci wykonali zgodnie z prawem, zgodnie z zaleceniem w 100% nakaz sądu. Zostałem dowieziony do sądu, do Sejmu. W związku z tym no, między bajki włóżmy historię, że rzekomo policja nie wykonała swojego obowiązku, albo że ja policji uniemożliwiłem wykonanie obowiązku, bo wszystkie fakty, które przed chwilą państwu tutaj przytoczyłem, które są udokumentowane na licznych nagraniach jakiegoś szeregu stacji telewizyjnych, potwierdzają, że było dokładnie inaczej. I mimo wszystko, że tak się stało, chcę państwu powiedzieć, na co są świadkowie, kiedy już wjechałem do garażu budynku sejmowego, zostałem poinformowany przez przedstawiciela Straży Marszałkowskiej, który zrobił to bardzo uprzejmie, ja nie mam żadnych zastrzeżeń co do kultury zachowania czy to policjantów, czy Straży Marszałkowskiej, że jest mu bardzo przykro, użył tych słów, że jest mu bardzo przykro, ale musi mnie poinformować, że mam jeszcze 5 minut i zaczekać, bo taka jest decyzja pani poseł, pani przewodniczącej, jak tu ujął Sroki. Pomijając fakt, że była to kolejna bezprawna decyzja, pomijając fakt, że było to kolejne już bezprawne pozbawienie mnie wolności, bo pani Sroka nie miała żadnego prawa, ponieważ wychodziła poza zakres i upoważnienie sądu, żeby przetrzymywać mnie w garażu jako posła, obywatela wolnego i parlamentarzystę, no to później się okazało, nie przyszło mi jeszcze do głowy, że służyło to temu, aby w sposób podstępny stworzyć sytuację, która miałaby pozorować to, że ja rzekomo nie chcę stawić się przed tą komisją i chcę czynić jakiś opór i problem dla odsłuchania, dla konfrontacji, na argumenty i fakty z członkami komisji.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia!